Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Yy, Dzisiaj chciałbym was poinformować, że mój kanał będzie nieco zmieniony, yy, ponieważ jak mogliście już zauważyć, yy, zasubskrybowałem oraz oceniałem regularnie moje inne, yy, mój inny kanał, yy, gdzie próbowałem robić yy, modyfikacje. I teraz yy, jest taki, taka możliwość, że dostanę partnerstwo, yy, z czym wiąże się popro- więcej konkursów i e, różnych fajnych rzeczy, więc i oczywiście wie, więcej, więc y, myślę, że fajnie i y, tamten kanał zostaje jednak wyłączony, bo dosyć długo nie było odcinka, jak zauważyliście, ponieważ no pracowałem nad tym kanałem y, i chciałbym y, zrobić jakby tak, że na tym kanale TheVegath y, będą także od czasu do czasu y, puszczane różne modyfikacje, y, ogólnie jakieś newsy, update'y y, związane z Minecraftem, więc y, wszystko zostaje bez zmian, y, tylko oczywiście będą jeszcze do tego y, mod mody. Okej, to chyba na tyle. Dzięki, cześć.